Sobota, ósmy dzień czerwca, witam na Crypto Flesz, informacje z krypto, także rynków tradycyjnych. Zaczynamy od nich. S P pięćset wczorajsze zamknięcie, ogólnie cały tydzień pozytywnie, mimo wczorajszych słabszych wzrostów niż oczekiwano, mimo niższego wczorajszego zamknięcia, a to w związku ze wzrostem rentowności obligacji skarbowych po silniejszym niż oczekiwano raporcie z rynku pracy, który ostudził optymizm co do wcześniejszych obniżek stóp procentowych rezerwy federalnej. Oznaki siły na rynku pracy zmuszają inwestorów do wstrzymania zakładów na wrześniową stopę procentową, która według narzędzia Fed Rate Monitor udostępnionego przez Investing kropka com wynosi obecnie czterdzieści pięć procent z pięćdziesięciu pięciu procent, który był dzień wcześniej. Oczekuje się, że w przyszłą środę F O M C pozostawi politykę bez zmian, stwierdził ekonomista Scotiabank. Wrześniowa obniżka pozostaje naszym podstawowym scenariuszem pierwszego ruchu w tym roku. GameStop spada aż o trzydzieści dziewięć procent po tym, jak sprzedawca gier wideo ogłasza słabsze niż oczekiwano wyniki za pierwszy kwartał i zapowiedział sprzedaż kolejnych siedemdziesięciu pięciu milionów akcji. Piątkowe dane Bitcoin E T F Flow i na plus sto trzydzieści jeden milionów dolarów. Napływ z BlackRock ponadto. Mapa likwidacji na sobotę, long short, mniejsze otwarte pozycje do zgarnięcia, te większe wciąż w górze przy siedemdziesięciu dwóch tysiącach sześciuset za B T C. Jest to mały pułapek na razie. Wczorajsza korekta i likwidacja ponad trzysta milionów dolarów w jedną godzinę pozycji zalewarowanych. Tether zainwestował w giełdę kryptowalut, emitent stablecoina U S D T ogłasza strategiczną inwestycję w tajwańską giełdę krypto X R E X. Inwestycja wartości osiemnaście przecinek siedem pięć miliona U S D ma na celu poprawę transgranicznych płatności oraz dostępności finansowej na rynkach wschodzących. W ramach tej współpracy ponadto będą również rozwijać narzędzia technologiczne, które mają zapobiegać nielegalnemu wykorzystywaniu stablecoinów. Rezerwy górników najniższe od czternastu lat. Obecny stan posiadania górników B T C osiąga nowy pułap. Jest to ważna informacja dla branży krypto. Rezerwa górników zmniejsza się o połowę od szczytu. Taka sytuacja nie miała miejsca od ponad pięciu tysięcy dni. Jak ujawnia CryptoQuant, jest to najniższe od czternastu lat. Oznacza to, że górnicy posiadają mniej B T C niż kiedykolwiek wcześniej. Obecnie sytuacja jest inna niż kilkanaście lat temu. Bitcoin jest szeroko rozpowszechniony, jego wartość znacząco wzrosła. Spadek rezerw górników może oznaczać mniejszą presję na sprzedaż, co może wpłynąć na wzrost ceny w przyszłości. W tej sytuacji prawdopodobnie będzie tylko kilku dużych zwycięzców, głównie będą to firmy, inwestorzy patrzący na rynek z długoterminowej perspektywy. Ci, którzy zdecydują się zainwestować teraz, mogą potencjalnie wiele na tym zyskać. Wczorajsze dane GameStop, spadek, jak był transmisja live na YouTube, Roaring Kitty ujawnia swoje pozycje na żywo. Mimo tego streamingu wciąż akcje zostają w niższym pułapie. No i tak między innymi cały rynek światowy, nie tylko krypto, ale tradycyjny oczekiwał na ten live. Paradoks, oczywiście rynek krypto nieracjonalny, zobaczmy jak C N B C chociażby
Well, we're coming back with breaking news because the live stream has finally started. You can see that right there. About twenty-eight or so minutes late, but nonetheless, it is underway. Um, and we'll see exactly what, what's gonna, gonna happen there. Andrew Left still standing by. We'll give you updates when they happen.
Um, you can judge for yourself what's going on on your screen. So let's do some of these moves.
No było dość humorystycznie, bo na początku live'a był tylko wyłącznie jego oto postać i lecąca muzyka w tle. Osobiście przedstawił stratę dniową na wysokości dwustu trzydziestu pięciu milionów dolarów. Donald Trump przedstawia siebie jako kryptoprezydenta podczas zbiórki pieniędzy na technologię w San Francisco. Rozgrywany ekosystem Ryoshi, Kało Qom, no i tak Qom Layer jeden oficjalnie jest moc z powrotem na Ethereum. Danych techniczne zapraszam na grupę Telegram Qom One, czy też polskie grupy Qom, jak to technicznie w przypadku problemów z powrotem wykonać. Jeszcze to nie jest stuprocentowe wdrożenie do I B C, protokołu Internet Blockchain, a warto być dobrze wcześniej na początku, bowiem pierwsze projekty, o których wspominaliśmy, jak właśnie Hawk, wczoraj się pojawił Turbo z ciekawymi powiązaniami, warto wziąć Qom Pepe, Qomnom, Quim, Qom Predator, no to na wczesnym etapie warto być, a te market capy już co niektóre, Hawk jest ponad dwa miliony dolarów, gratulacje dla tych, co brali po sto tysięcy dolarów, a może i niżej, podobnie Qom Pepe, Quim, no zresztą tutaj wszystkie te podstawowe jak na razie złapały swój pułap, a jeszcze nie przekroczyły nawet jednego miliona dolarów. Ponadto scan Qom One, no i te wszystkie dane techniczne, no to zapraszam do materiałów innych, wcześniejszych, także na YouTube playlista Ekosystem Kało Qom. Unia Europejska, Komisja uruchamia pakiet innowacji w zakresie sztucznej inteligencji. Pakiet środków ma wspierać między innymi europejskie start-upy w rozwoju A I. Jest to następstwem porozumienia politycznego osiągniętego w grudniu poprzedniego roku w sprawie unijnego aktu prawnego dotyczącego sztucznej inteligencji, pierwszej na świecie kompleksowej ustawy o A I, która będzie wspierać rozwój, wdrażanie i upowszechnianie godnej zaufania sztucznej inteligencji w Unii Europejskiej. Zmiany rozporządzenia celem utworzenia fabryk A I, decyzja, komunikaty Unii Europejskiej startupów, jak wsparcie finansowe, przyspieszenie rozwoju inicjatywa i inne komisje. Link pod materiałem, jest to dość szerszy materiał do kawy. Livecoin Watch, Trending Coins i to tutaj mamy na razie bez żadnych efektów po wczorajszej korekcie. Według wolumenu wzrosty, spadki powyżej pół miliona w pozycji top tysiąc, bo, bo może coś tutaj powróci. CoinGecko pozycja top tysiąc, największe wzrosty, spadki, Super Trump. No, gratulacje do Trump, co tutaj rozgrywali od trzystu tysięcy market cap bodajże na trzydzieści, no naprawdę spore xy. A to wszystko na grupie Kryptospekulacja Chat, a także Kryptospekulacja podgrupy, to tutaj zapraszam. No i tak właśnie Qom One, warto dać sobie szansę być wcześniej na czymś, co się buduje od nowego, zwłaszcza że ten system, ekosystem od Ryoshi Shiba Inu ma ciekawe powiązania i czasem, jak pisze six nine, fajnie być pierwszym w czymś, co na pierwszy rzut oka może wyglądać jak scam. W krypto tak jest, że wszystko to scam, dopóki okaże się, że nie jest. Jak pisze, warto spojrzeć na B T C. Ponadto Trump mania, no ciekawe jak sobie tam radzi na razie na chwilę obecną, ale to bardziej long term. Wczorajszy temat Glassnode, Crypto Bilans, zapraszam, i Hodl Waves, indykator ciekawy. Dziś kolejny temat. Wczorajsze rozmowy na temat polskich influ, między innymi, tutaj oczywiście proszę o kulturę, no i bujało, bujało na rynku w różnych projektach.
Dla niektórych mogą to być okazje. Oraz wieczorna dyskusja między innymi D N T Savi na temat potencjalnych obniżek stóp. A Black Swan, myślę, że to dobre przesłanie dla nowych osób. Ten oto cytat, nie dotykaj krypto, bo cię no właśnie zmiotą z planży, ale rozgrywając głową, jak pisze Atol, podsumowanie Silesii konferencji, Mike zapytany, czy posiada O S A K, odpowiedział, że tak. Dolar, ropa, relacje, Ameryka, Azja, wieczorny wątek. A my losujemy wczorajszego zwycięzcę dnia ze wszystkich komentarzy do giveaway miesiąca w dolarach, a dziś szczęśliwie na listę to Kryptobracia, komentarz, dzięki, również dziękuję. Kryptospekulacja, sobota, do usłyszenia.